Dzień dobry wszystkim, witam się z Wami kawą i puchatkiem. To tak dla jaj. Słuchajcie, yy, wróciłam właśnie z Biedronki, nie wiem czy wiecie, była, jest chyba jeszcze, yy, przecena minus siedemdziesiąt procent i to jest na produkty typu odzież, jakieś tam obuwie, dodatki do kuchni, yy, pościel, widziałam jakieś poduszki, co tam jeszcze było, jakieś ubrania, chyba zabawki, ja nie jestem pewna. Także idźcie, zerknijcie sobie do swoich Biedronek, bo siedemdziesiąt procent to myślę, że jest bardzo dużo. Dobra, żeby nie było pytań, co wzięłam, to już Wam pokazuję, bo nie wzięłam nic szczególnego. Wzięłam tylko dwie, dwa prześcieradła z gumką, takie z jerseyu, dobrze mówię, jerseyu. O, tak Wam z bliska pokażę. I tam panie właśnie brały. Były jeszcze właśnie zasłony, widziałam. Kurde, nie wiem, co tam jeszcze było. Powiem Wam, że dużo ludzi było, a mało towaru już, także ja wzięłam tylko właśnie to, czego potrzebowałam, bo potrzebowałam właśnie takich prześcieradeł. Chociażby były większe, to też bym wzięła, bo tutaj są sto sześćdziesiąt na dwieście. No i one wylądują na łóżkach, tych dwóch łóżkach w pokoju Emilii, a za chwilę Wam jeszcze pokażę, jakie kupiłam pościele. I uwaga, za pięć złotych, także czekajcie. No, w dalszej ciągu filmu będziecie widzieli te pościele, bo Wam pokażę. No i żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo, macie ulotkę z Biedronki, czyli oferta do ósmego, minus siedemdziesiąt, tekstylia domowe, zabawki, obuwie, odzież, czyli dobrze mówiłam. Kup minimum dwa produkty promocyjne i otrzymaj siedemdziesiąt procent rabatu na każdy z nich. Tak jak mówię, ja na obydwa yy, te prześcieradła, one były po dziewięć złotych. Dobrze mówię? Tak. Czyli dwadzieścia złotych rabatu miałam, bo one były po dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, no. Także jak coś, to ja Wam mówię właśnie o tych rabatach biedronkowych. Szaro, buro i ponuro, słuchajcie, za oknem pada deszcz, ale ja chciałam Wam pokazać doniczki, jakie kupiłam w Jusku, też na przecenie. Wiem, że tu trochę pada yy, cień, o, już lepiej. I tak wyglądają te doniczki, mówię doniczki, bo kupiłam je dwie, było ich oczywiście więcej, także w Jusku też są promki, e, takie kosze specjalne są na środku. I proszę bardzo, dziesięć złotych z dwudziestu dwóch dziewięćdziesięciu pięciu. O, widzicie, widzicie. Także wzięłam dwie i wiecie co, chyba je, no nie jestem pewna na sto procent, ale ja bym je malła oczywiście zaraz.
Spray, jedną na biało, drugą na czarno i fajnie wyglądały. Póki co na razie są takie i też całkiem spoko wyglądają. Na razie stoją gołe i wesołe, bo jeszcze nie mam takiego małego kwiatka. Już mnie korci oczywiście. Tu ten cyprysik, to ja nie wiem, czy on będzie żył. Kupiłam go w Lidlu. Słuchajcie, w jakim on był stanie. To się po prostu, to mózg w poprzek staje. Przebiedny był, bo yy, zgniły był w środku po prostu jeden kożuch taki biały. Także ja go oczyściłam, wsadziłam do nowej ziemi. No ale nie wiem, tutaj jest ta, ten cyprysik z Biedronki razem z kwiatuszkiem. Na razie stoją, ale ja nie umiem z cyprysami. To trzeba jakoś tak bardziej zadbać o nie. Zobaczymy, może mi się uda uratować, może nie. Tutaj macie kran, bo to w kuchni stoi, także chciałam Wam pokazać tylko te, biedron te biedronki, no biedronki, te doniczki z Juska. I tak już za pamięci pokazuję Wam tą pościel. To jest akurat pościel numer jeden, czyli no w paseczki. Z jednej strony w paseczki, a w drugiej w kratkę i ona jest z Ikei, bo piszę na niej i akurat udało się, że jest poduszka do niej. A tu jest Emilii opaska, bo już spała w tej opasce, w którą widzieliście w ostatnim filmie z jedwabiu. I mówię Wam, zasypia w ciągu paru minut, także świetnie. Także taka pościel razem z poduszką za pięć zeta, super. Także opłaca się iść na Szmateks. Ja nigdy nie patrzyłam, szczerze powiedziawszy, za pościelą. A tu już wyprałam, Emilia jest niej zachwycona, mówi, że się świetnie śpi, nic się już nie... Ona w jakim stanie jest, tak ona już gorzej na pewno wyglądać nie będzie. A jest naprawdę w dobrym stanie, jej się tu nic nie dzieje, nie jest zmechacona, nie jest kulkowana, nie, myślę, że nie jest sprana, to jest po prostu kwestia, zresztą widzicie, poduszka wygląda, jakby była ciemniejsza, a wcale nie jest ciemniejsza, jest tak samo, w takim samym stanie jak yy, poszewka na kołdrę. No a tutaj pokazuję Wam y, kolejne pościele. Wiem, zmięte, ale ja je tyle, y, co z suszarki wyjęłam, no i za dużo napakowałam oczywiście, dlatego są zmięte, tak mocno zmięte, bo tak to, to by nie były aż tak zmięte. No ale dobra, nie o tym, nie będę specjalnie prasować, bo po prostu mi się nie chce, ani czasu nie mam. Yy, tak wygląda kolejna pościel. To jest sto osiemdziesiąt na dwieście, o tej mówię. I też świetnie, bo po prostu materiał jest genialny. Wiecie, taki jakby wykrochmalony będzie, jak, jak yy, za pierwszym razem, jak wpadniemy pod tą pościel. Oczywiście ja ją troszeczkę przeprasuję, bo tak głupio to wygląda. A tu jest pościel z flaneli. To już jest duże, yy, no, duża poszewka na kołdrę, bo to jest dwieście dwadzieścia na dwieście, tak, do sypialni mojej. Zresztą tu jesteśmy w sypialni. I ona już jest właśnie z tej bawełny i ona jest dwustronna. O, widzicie?
Takie gwiazdki czarne na białym tle. I tu jest białe tło, tylko że mniejsze gwiazdeczki, tak dużo ich jest. Także jestem bardzo zadowolona, bo za wszystko tu pięć, tam pięć i tamte yy, poszewka z poduszką też pięć złotych, razem były spięte. Powinnam płacić pewnie dziesięć, ale nie wiem, zapłaciłam pięć, także cieszę się bardzo. I myślę, że częściej będę patrzyła na tą pościel, no bo słuchajcie, gdzie taniej kupicie pościel, jak nie w lumpie. Ja mówię, pierwszy raz kupiłam, jestem zadowolona i pokazuję Wam, że warto zwrócić uwagę po prostu. Ja sobie dokupię po prostu białe po, po, no, poszewki na poduszki i będzie gitara, nie? Super, jestem strasznie zadowolona. No a dzisiaj dokupiłam jeszcze Emilii właśnie dwa te prześcieradła za dziewięć złotych w Biedrze i świetny deal. Jestem, słuchajcie, robimy herbatę i robimy coś do zjedzenia. W zasadzie mam zrobione, bo mam yy, sałatkę z brokuła. Wypuściłam też psa, pewnie za chwilę będzie szczekał, to go wpuszczę. Robię herbatę zwykłą, najzwyklejszą jakąś. Bez porywu. Tutaj mam moją sałatkę. By tego nie wytiprować. Yy, kromki z czym? A, zapomniałam, jak się to nazywa. To się nazywa mgła po koronce, słuchajcie. To jest na pewno to. To jest humus. To jest słowo, które brakło, czyli humus. Śmieję się, że mam yy, mgłę po, po koronce. Bo zapominam słowa. A tutaj chciałam Wam pokazać jeszcze książkę Wdowa. I o, będziecie widzieć, ile przeczytałam? To jest tyle przeczytałam, a to w stronach jest sto osiemdziesiąt siedem. Niedużo się pomyliłam, mówiłam, że około dwustu. Także tak wciągło mnie. Naprawdę fajna książka i ja już jestem ciekawa, kto zabił, bo oczywiście tutaj ktoś zabił. Znowu patrzenie tam, gdzie trzeba. Dobra, ja y, zjadam szybciutko tą sałatkę. Ślinotok, jeśli macie coś dobrego, to sobie też zjedzcie. Yy, pamiętajcie o łapkach w górę i jeśli jesteś pierwszy raz, to zasubskrybuj mój kanał. Patrzę, myślałam, że jest trzydziesty. Przecież zmieniałam. Dobra, trzeci styczeń. Yy, więc ja zajadam i... A wy sobie oglądacie dalej. Trochę sobie do Was pogadam. Micha, zimiory i jedziemy. Spiłam moje ultra cienkie włosy. O, tu Wam pokażę <laughs> dowód tego, że to są ultra cienkie włosy. Znowu patrzenie tam, gdzie trzeba. Wybaczcie. O, proszę bardzo, takie spineczki. Patrzcie, jedną taką <clears throat> naprawdę maleńką spineczką spiłam całe moje włosy. Proszę bardzo. O. <laughs> Zabójcze to jest. Terem, takie malutkie, ale dwa złote z czterech. Z trzech, Anka, nie czterech. Kłamiesz. Z trzech.
Yy, no to zawsze złotówka, nie? Tu złotówka, tam złotówka i Janka normalnie w nowy rok weszła z hajsem na koncie. A tak to zawsze, słuchajcie, na zero. Mój mąż jak usłyszał, że yy, po dwunastej w Sylwestra miałam coś na koncie, nawet sporą yy, gotówkę, to normalnie mówił, serio? Nie żartujesz? Nie, ja sobie robię, że tak, że no. Ja ile bym nie miała, słuchajcie, to zawsze, zawsze przewalę tak po prostu i poleciało. No ale tak, no na YouTubie też sobie coś zarobię. To nie jest tak, że tutaj mam... Yy, stoję i gadam do Was i, i jestem z Wami za free, bo dobrze wiecie, że odkąd przekroczymy tego tysiąca, to po prostu na tym zarabiamy. Jakieś tam pieniążki nam wpadają. Dla jednych to są duże, bo wiadomo, im większe wyświetlenia, tym yy, większy zysk. A inni mają małe, ale dla mnie spoko, bo coś mam. A tak to siedziałabym w domu. Muszę dodać sobie wody, bo oczywiście te ziemniaki to wyrzucam do niczego. Tam już mi się gotuje zupa jarzynowa dzisiaj. Stać mnie tylko na tyle. Znaczy no nie, no bo chłopakom zrobię jeszcze nuggetsy i frytki, po to mi jest, są te ziemiory. Patrz, jakie ogromne. To są ziemiory od chłopa. Od pana, który sam sadził, sam zbierał, sam koło tego chodził. I miejmy nadzieję, że są ciut zdrowsze przez to, że, że są od chłopa. Ja to tak zawsze mówię, że od chłopa. O, pokażę Wam jeszcze coś, bo yy, słuchajcie, to, że nie pokazywałam, że yy, Emilia miała torta i że, że miała te swoje urodziny, to nie znaczy, że ich nie miała, bo miała. Skromnie, ale było. I teraz Wam pokażę. Widzicie? Piątka fruwa tam. Widzicie? No. Za tą piątkę mąż dał czterdzieści jeden złotych. Jak to usłyszałam, to myślałam, że dostanę zawału. Trochę trzęsie, bo was stawiam. Uhu, zjechałam na amen. Dobra, widzicie? Widzicie. Także, yy, no ta piątka, przecież mogłam to zrobić tak, Jezu, ja to jestem blondyna. O, proszę. Słuchajcie, dwa tygodnie to wytrzymało, no ale czterdzieści jeden złotych, no i wiadomo, że to jest na hel. Pokażę Wam jeszcze, jak Emilia się tym bawiła. Bo też się uśmiałam, jak sobie wymyśliła. I mamusiu, nagraj, zobacz, zobacz, nagraj. No i akurat miałam telefon, więc dobra, cykłam. Bo fajnie tak uśmiały się. Ona to potem jeszcze kilka razy robiła. Ja się za każdym razem śmiałam, tak jak za pierwszym razem, także fajnie, że coś wymyślam. Powiem Wam, że ja nie wiedziałam, że moje dziecko umie tyle po angielsku. Przeżyłam szok. A dzisiaj też mieli angielski, widzę. Także jak zaczęła tutaj nam liczyć, mówić kolory, mówić y, różne słówka po angielsku, to ja po prostu... Słonko wyszło. Ale powiem Wam, że wieje, uhu! I te moje brudne okna.
Nie ma się czym chwalić. Powiem Wam tak, moja y, siostra, moja koleżanka wydzwaniają, bo w tej Biedronce podobno jest naprawdę fajnie, tylko że w różnych Biedronkach, wiadomo, u nas dzisiaj było jednak y, nie za wiele tego wszystkiego, y, ale one się tam obkupiły, na przykład trzy pary majtek dla dziecka za cztery pięćdziesiąt, jakieś tam trzy pary podkoszulków za czternaście piętnaście złotych. Fajnie, no powiem Wam, że szło i dlatego y, ludzie po prostu darli. Ja widziałam, że poduszki, poduszki panie brały. Nie brałam, no bo tych poduszek to już jest trzy tysiące pięćset, pięć osiemset, także dużo. Tutaj widzę, że będą pufki. O, ja mam pufę. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, czyście widzieli. Ja też z Biedronki ją brałam, tylko jest inna, zaraz wam pokażę. Dobra, idziemy. Zobaczycie tą pufkę. O, to jest ta pufa. I ona się też otwiera, też jest z Biedronki, też jest taka yy, delikatna. Fido, powiedz cześć. I fajnie, bo ja tam sobie wrzuciłam też jakieś tam, co tam jest? Szaliki i rękawiczki, także no przydaje się w takim kącie akurat pierdutne, a moje torebki i jest ok. No. Także jak, tylko że dużo, teraz siedemdziesiąt dziewięć, ja płaciłam za nią chyba dwadzieścia dziewięć, bo to jest taka zwyklejsza, tamte są bardziej eleganckie. Jak już się oderwałam, to Wam pokażę, bo tutaj jeszcze będą właśnie takie pojemniczki, tutaj na różne jakieś takie przystawki. Ja to mam, zaraz Wam tu pokażę. Yy, gdzie ja to mam? O tu, ale świeci to słonko. Będziecie widzieć każdy kurz. Fido, o nie, jednego pojemniczka, nawet nie wiem gdzie jest, ale dobra. Także yy, też mam, a tutaj mam drugie chyba, nie? O tu. Widzicie, tylko też ja to kupowałam wszystko na przecenach właśnie, też biedronkowych. I wtedy się to najbardziej opłaca właśnie, bo tu grosze płacicie za, za takie pierdołki, a to potem się przydaje właśnie jak macie jakieś imprezki, to cyk jakiś dip, jakiś sosik i, i jakiś cosik i to fajnie wygląda, bo macie na to miseczki, no i tu jest jeszcze takie drewniane, a ja tutaj jeszcze mam właśnie te, też do tego właśnie taką półkę drewnianą i też to wszystko fajnie wygląda. No, a tam gotuje się zupa jarzynowa. O, chyba za bardzo. Dobra, skręcam i wracam. Chodź. Chodź. Chodź go. Chodź. Dureń. Mój pies to po prostu dostał szaleju, bo przyszedł z pola. Chwilę stał, bo byłam u góry i nie słyszałam, że on szczekał, a on był na siku. I chyba zmarzł i on jak zmarznie, to potem takie loty ma i biega. Szaleje po domu ile wlezie. O, po schodach teraz. Eee, słuchajcie, byłam na polu, żeby wynieść te obierki, a że tak ładnie świeci słonko, to sobie myślę, kurde, może by faktycznie umył ze dwa te okna, nie? Wzięłam te obierki, no i tak buch, wypadłam jak stoję. Yy, Do tego kompostownika, nie? I lecę i yy, słuchajcie, jak tam piździ, tam tak wieje, tak nawet nie widać tego, że to tak wieje. No dobra, widać, jak się wpatrzyłam, to widać. Yy, wieje jak w Kieleckim, tak mnie przewiało, bo ja w tej koszulce. Także chyba z tych okien to też nic ci będzie, chyba że to się uspokoi, bo ja myślę, że tak około dziesięciu stopni to tam jest. No i jest słoneczko, słuchajcie, jak jest słoneczko, to mi się od razu chce. W sensie, co mi się chce? Chce mi się wszystko, nie? Myć, sprzątać i zresztą uśmiech na twarzy, także ja jestem całkiem inna wtedy. Ja się śmieję, że jestem dziecko słońca i na to już nic nie poradzę. A nie, jak jest tak szaro, buro i to... Także ja wolę, jak jest słonko. Coś się tak krzywo stoi. Może tu? Chyba lepiej nie będzie, słuchajcie. Nie wiem, co ja to zrobiłam, ale krzywo jak cholera. I zgaszę to światło. O, i nie będzie wam się tak bardzo odbijało. Dobra. Słuchajcie, to, że jem jogurt, to jest nic, co chwilę coś jem. Także, no, o, proszę bardzo. Pomarańcz. Przepyszne są teraz te pomarańcze z Biedronki. Po prostu bomba. Chciałam wam powiedzieć, że strasznie wkurza mnie w ludziach to, jak na przykład teraz gość wystawia na O L X-ie, tak wiem, dopiero co mnie oszukali na O L X-ie, ja znowu coś przeglądam, ale tym razem nie kupowałabym kota w worku, tylko kupiłabym coś, yy, sprawdzając, oglądając to wcześniej przed zakupem, podjechalibyśmy z mężem po prostu, yy, żeby to zobaczyć. Chodzi o szklaną witrynę, taką starą szklaną witrynę. Ja od jakiegoś czasu szukam coś takiego i właśnie znalazłam całkiem niedaleko nas. Ma pan tą szklaną witrynę, całkiem niedrogą, ładną i taką jak ja chciałam, właśnie większą. I piszę do gościa, pisałam już do niego, bo tam oczywiście nie dał numeru telefonu. Ja nie rozumiem, jak ktoś coś chce sprzedać, to chyba daje numer telefonu. Nie wiem, może teraz nie wolno, no to przynajmniej kontroluje te wszystkie swoje yy, no, yy, sprzedaże, kontroluje te wszystkie maile, skoro chce sprzedać, ktoś do ciebie pisze, że chce to kupić, chce to obejrzeć, przyjechać. No i gość nie odpisuje nic, także trochę słabo, bo akurat yy, mi się podobała i raczej byłam na tak, wzięłabym tą yy, witrynę. No i pisałam przed świętami, pisałam w czasie świąt, pisałam teraz i gość dalej nie odpisuje, więc wkurza mnie w ludziach to, że chcieliby się pozbyć, chcieliby mieć kasę, chcieliby zarobić, ale oczywiście nie robią w tym, no nie robią z tym nic, bo jeśli wystawił, jeśli zrobił już zdjęcia, już się na tyle, yy, tyle postarał, no to on powinien jeszcze zadbać o to, żeby to po prostu sprzedać, a widzę, że nie jest, yy, bo jakby znikła, to bym zrozumiała, że sprzedał, a zapomniał yy, zdjąć tego ogłoszenia, ale ona nadal wisi, więc nie wiem, co z nim. I miał jeszcze inne rzeczy, więc kurde, wkurza mnie to, naprawdę mnie wkurza, bo ja jak coś chcę sprzedać, to po prostu idę, wystawiam, robię zdjęcia i opiekuję się tym, żeby to poszło, żeby ktoś to kupił, a nie, że może tam nie tylko ja pisałam do niego, a on dalej nic i, i tutaj mu przejdzie ta sprzedaż koło nosa, pewnie zapomniał albo nie wiem.
Szkoda. Szkoda, bo ja bym miała ładną witrynkę, wy byście sobie coś oglądnęli. Ja bym tu trochę pozmieniała, poprzestawiała, bo jeszcze nie bardzo wiem, gdzie ją wstawić. Znaczy miejsca jest na tyle, ale, ale nie wiem, czy bardziej pasowałoby mi do salonu, czy tutaj do tej jadalni małej, bo tutaj też nic nie ma. Ta jedna ściana mnie wkurza, bo jest goła i wesoła, a fajnie by tu wyglądał na przykład kominek. Mężu, kominek. Także no mój mąż nie chce kominka, bo mówi, że się z tego strasznie brudzi, kurzy, nosi. Pewnie ma rację, nie? Yy, ale, ale taką kozę zwykłą, małą może, no nie wiem. Mnie się marzy takie coś, taki nastrój, taki klimat. No i tym bardziej, że jest wywietrznik, jest miejsce na to, ale przerobić chłopa to też nie jest tak prosto. To wszystko potrzebuje czasu, dziewczynki. Przyszłam się już z Wami pożegnać, ale zanim to jeszcze zrobię, to yy, Grażynka z kanału Dom pod Bocianem, serdecznie Cię pozdrawiam, kochana, yy, zapala, zaprasza yy, nas, youtuberów, do tego, żeby yy, do takiej zabawy, żebyśmy polecali jakieś kanały. Yy, ja myślę, że to jest dobry pomysł, niejednokrotnie to już robiłam, zresztą yy, widzowie, którzy są dłużej ze mną, poznali yy, kanały, o których wspominam. Wiem, że zasubskrybowaliście, wsparliście, yy, głównie dziewczyny, bo ja raczej o dziewczynach mówię, o kanałach dziewczyn. No ale włączam się w tą zabawę i dzisiaj chciałam Wam polecić kanał, który sama oglądam już od dawna, ale bardziej się wdrążyłam, jestem już, można powiedzieć, stałym widzem. Jest to kanał Polska Mama w U S A. Kasia, serdecznie Cię pozdrawiam. Myślę, że jeśli chcecie poznać odważną kobietę, pracującą mamę, wspaniałą mamę zresztą i bardzo mm, taką odważną, szczerą kobietę, no to zapraszam Was na kanał właśnie Polska Mama w U S A. Myślę, że się polubicie, bo dziewczyna mówi jak jest, yy, pokazuje dużą, yy, dużo materiałów o Ameryce. Ja w ogóle chciałam jechać do Ameryki, już o tym wiecie, chciałam zobaczyć, zwiedzić po prostu. No i dzięki Kasi y, oglądam, poznaję zwyczaje, poznaję ich sposób życia, bycia. Także co? Zapraszam na kanał y, Polska Mama w U S A i myślę, że Wam się coś tam spodoba u Kasi. Także żegnam się z Wami już teraz i do zobaczenia w środę już.